Witaj, opowiem Ci dzisiaj o pewnym wydarzeniu, które mi się przydarzyło w czasie nauki, w czasie, kiedy przygotowywałam się do egzaminu z łaciny. Mieliśmy nauczyć się tekstów po łacinie i nauczyć się tłumaczenia. I były to teksty z męki Chrystusa. Była ostatnia wieczerza, biczowanie, ukoronowanie cierniem i wszystkie te fragmenty przez cały rok tłumaczyliśmy, więc w czasie egzaminu profesor oczekiwał, że przetłumaczymy jeden z fragmentów, który on przygotuje. Oczywiście nie wiedzieliśmy, który. Więc kiedy się uczyłam, właśnie przyglądałam się ukoronowaniu cierniem i weszła wtedy do <laughs> mojego pokoju jedna siostra, która wróciła od rodziców i przyniosła koronę cierniową. <laughs> Ona nie miała pojęcia o tym, czego ja się uczę. I powiedziała mi: zobacz, zobacz, jaką mam koronę cierniową, to nam się przyda na Wielki Tydzień do ozdobienia kaplicy. I ja nie mogłam w to uwierzyć, bo właśnie kiedy się uczyłam, myślałam sobie, ciekawe jaki tekst da nam profesor na egzaminie, może właśnie ten, który teraz się uczę. I wtedy, kiedy ta siostra weszła, to był dla mnie taki znak. Zobacz, masz tu koronę cierniową, ucz się tego tekstu. <laughs> I rzeczywiście później na egzaminie, co wypadło? Koronowanie cierniem. Więc to był dla mnie taki znak takiej opatrzności Bożej, takiego działania Pana Boga, nawet w takich prostych sytuacjach, też ważnych. Oczywiście to nie znaczy, że mamy się nie uczyć, tylko czekać na znaki, ale to była taka opieka Boża, taki znak od Pana Boga. Też Cię zachęcam do tego, żebyś szukał takich znaków. Czasem one są bardziej widoczne, czasem mniej, czasem może ich nie widzimy i może po prostu trzeba zacząć ich szukać, bo one są wokół nas i Pan Bóg do nas przemawia w takich prostych znakach również.